Cześć, dzień dobry drogie wagi, przychodzę do Was z Waszym czytaniem tygodniowym na dwudziestego czwartego do trzydziestego października. Moi drodzy, powtarzam to, ponieważ nie do wszystkich z Was może trafiać w innych filmach. Pamiętajcie proszę do zaglądania do zakładki społeczność, w którym znajduje się bardzo dużo informacji na temat też aktywności bieżącej. Będą też terminy dotyczące czytań, które będą na bieży-, na, przepraszam, na żywo się odbywały i może będziecie chcieli w nich uczestniczyć. Także śledźcie proszę tą zakładkę, tam znajdziecie wszystkie informacje. Oprócz tego standardowo przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Pamiętajcie, żeby w razie czego sprawdzić swoje ascendenty, bądź też znaki, które Was interesują i mm, znaki, z którymi jesteście w relacji. Być może tam będą dla Was informacje właśnie takie zamienne, wymienne. Dodatkowo, jeśli coś tutaj mówię, że interpretuję, że coś ktoś Wam albo dla Was i tak dalej, to weźcie proszę pod uwagę, że sytuacja może być kompletnie odwrotna. Weźcie to, co rezonuje w tą stronę, w którą rezonuje z Wami, ponieważ ilość tutaj możliwości przy czytaniach ogólnych jest naprawdę, naprawdę ogromna. Warto i ważne, żebyście uważnie słuchali um, i dopasowali tą, ten komunikat dla siebie i do siebie. Już sprawdzamy w takim bądź razie, jak to wygląda, jeśli chodzi o te relacje Wasze z pozostałymi znakami zodiaku. Najpierw standardowo sprawdzimy jednak, jak ta energia mm, się kształtuje w tym tygodniu u Was. Drogie wagi. Dziewiątka mieczy, dziewiątka buław. Moi drodzy, dużo stresu w tym tygodniu, dużo stresu też związanego z tym, że macie jakieś złe doświadczenia, macie, macie odwagę i, i macie hmm, jak gdyby chęć złapania jeszcze za tą buławę i powalczenia tutaj trochę, ale to jest też stres z tym związany, czyli może być tak, że niektórzy z Was będą o kogoś dosłownie, literalnie walczyć i będą się stresować, czy, czy wygracie tą walkę, tak? Ale może być też tak, że jesteście już zmęczeni walką i um, stresuje Was konieczność kolejnego podejścia, bądź chociażby nawet wizja um, jakiegoś szarpania się z kimś tutaj emocjonalnego, bądź też działania. Um, Tutaj są nieprzespane noce, tutaj też jest czarnowictwo. Pamiętajcie, że dziewiątka mieczy to jest przede wszystkim zło, które... Zło. <laughs> Może nie zło, ale to jest ta czarna wizja, która dzieje się w waszej głowie. Ona niekoniecznie wynika przy dziewiątce mieczy, ta negatywna energia niekoniecznie wynika z tego, że macie złe otoczenie, Tylko bardzo często to jest coś, co my sobie sami robimy. To są nasze koszmary i to jest nasze nakręcanie się y, trochę negatywnie. Tak, macie, macie powody, żeby to robić, bo jest dziewiątka buław, która mówi, no y, przeszedłem, przeszłam już tyle y, i znowu jest jakieś widmo y, kolejnych jakichś trudnych doświadczeń. Więc to nie jest tak, że, że to zupełnie się dzieje bez powodu, ale dziewiątka mieczy zawsze mówi o tym, że macie wpływ. Macie wpływ na to, z jakiej perspektywy i, i jaki macie stosunek, jak przez to przechodzicie. Możecie zdecydować. E, dobrze, to po kolei. Jeśli macie do czynienia z, w tym tygodniu z baranami, drogie wagi, z baranami, mamy czwórkę buław i dziesiątkę buław. E, słuchajcie, może być tak, że ktoś zajmuje się w tym tygodniu mm, domem, dziećmi. Z jakiegoś powodu wszystko jest na czyjejś głowie. Cały dom, <laughs> cała chata, że tak powiem. Wszystkie rzeczy związane być może z remontem. Tu jest dużo pracy, dużo przeciążenia, jednostronny związek, jednostronna chęć dążenia do stabilizacji związku, jednostronna, jednostronne dążenie do małżeństwa. Przeciążenie generalnie mi się tutaj kształtuje z baranami w tym tygodniu. Jeśli macie, drogie wagi, do czynienia z bykami, mamy króla kielichów i szóstkę mieczy. Eee, król kielichów, szóstka mieczy. Może być w dwie strony. Albo wy płyniecie w, na jakieś takie spokojniejsze wody, bo jest król kielichów, bądź też jakaś dojrzałość emocjonalna, w stronę której płyniecie i po prostu już nie chcecie pewnego rodzaju zagrywek mieć z bykiem i wolicie spokojnie się odsunąć, bądź też przekierować swoje uczucia. Albo yy, to może być równie dobrze praca ze swoją dojrzałością emocjonalną, że wy decydujecie się do sami pracować ze swoją, ze swoimi emocjami. I sami decydujecie się przejąć pewne sprawy w swoje ręce. Tu może być literalnie zmiana miejsca, przeprowadzka, literalne przemieszczenie się, też podróż do na przykład króla kielichów albo osobę, która reprezentuje, którą reprezentuje król kielichów. W pracy mam wrażenie, że w ogóle tutaj jest dążenie do lepszych relacji, do jakiejś większej dojrzałości emocjonalnej.
Albo do po prostu odwzajemnionego uczucia. Też tak może być. Jeśli, drogie wagi, macie do czynienia z e, bliźniakiem w tym tygodniu. Mamy e, kartę cesarzowej i szóstka kielichów. Bratnie dusze mi się bardzo zarysowują, relacje z bratnią duszą, świadomość, taka uświadomienie sobie, że to jest bratnia dusza. Dzieci mi się bardzo pokazują, szczególnie jesteście, jeżeli jesteście w roli matki, żony. Zajęcie się dziećmi, wspominanie dużo jest tutaj przeszłości, analiza, być może z takimi ciepłym, z takim ciepłym serduchem, co to kiedyś było, jak to było z tymi dziećmi. Tutaj się też pojawia kreatywność powiązana z przeszłością, z też jakimiś relacjami, które były. Możliwy powrót partnera, żony, matki waszych dzieci, jeśli na przykład nie jesteście małżeństwem, to łączą was dzieci. Generalnie to tutaj się zarysowuje powracająca przeszłość. Dla kogoś to będzie powracający z przeszłości cesarzowa, czyli literalnie też partnerka, partner docelowy. To nie ma znaczenia, czy ktoś jest mężczyzną, czy kobietą. Zwróćcie też uwagę na wszelkie informacje o ciąży i o, o rozrastaniu się rodziny, bo tutaj jest dużo, dużo energii dzieci i ciąży. Jeśli macie do czynienia, drogie wagi, z rakiem, mamy dziewiątkę kielichów i mamy koło fortuny. Mm, mam wrażenie, że z rakiem los się obraca na waszą korzyść. Jest jakieś tutaj spełnione marzenie, życzenie, jest pełnia szczęścia i zadowolenia. U niektórych z Was połączenie tych kart będzie oznaczało, że związek się zmienia i ktoś zostaje szczęśliwym singlem. Karta koła fortuny zawsze mówi o tym, że tak powinno być. Jest to droga przeznaczona i to, co się wydarza, wydarza się dobrze i dla Was, więc niezależnie co się dzieje z rakiem, możecie nie zauważać jeszcze, że to jest droga, która prowadzi Was ku lepszemu. Szczególnie no, jeśli ktoś chce zostać singlem albo jest szczęśliwym singlem i nie chce wejść na przykład z Wami w związek, relację albo Wy z nim, to słuchajcie, tutaj góra jak gdyby czuwa, tak, nad tym, żeby się wszystko działo tak, jak powinno być, bo ktoś tutaj, znaczy coś, coś tej, w tym, w tym kole fortuny prowadzi Was um, do kogoś istotniejszego, ważniejszego albo do czegoś lepszego. W ogóle są tutaj zmiany, zmiany w tej relacji. Myślę, że jeżeli współpracujecie z rakami na przykład, to też będziecie mieć lepsze z nimi Lepsze w ogóle takie relacje nieformalne, tak? Może też być tak, że jakimś dziwnym trafem spotkacie raka na jakiejś imprezie albo mm, dostaniecie jakieś zaproszenie. Jeżeli tak będzie, to też na tej imprezie i w tym miejscu macie się znaleźć, więc to też jak gdyby Was dokądś prowadzi. Jeśli, drogie wagi, macie do czynienia z lwami w tym tygodniu. Mamy kartę Słońca, lew nam się tutaj pięknie pokazuje. I kartę Rycerza Mieczy. Ja mam wrażenie, że dużo jest rozmów i komunikacji, dużo jest wiadomości. Ktoś tutaj ma bardzo pozytywne nastawienie w tych wiadomościach i ma dobre intencje w tej komunikacji. Myślę, że chce dla Was jak najlepiej. Myślę, że to jest ten lew, dlatego że tutaj ta karta wyszła lwa, aczkolwiek Wy jesteście też w Rycerzu Mieczy. Um, możecie też w związku z tym mieć coś do powiedzenia lwu. Um, natomiast um, prawda jest taka, że jeżeli to jest tą drugą stronę, możecie mieć dosyć chłodne nastawienie do lwa. Lew przed Wami roztacza ciepło i dobre uczucia. E, tu jest też energia dziecka znowu e, w tej karcie Słońca. Też jest ciepło w ogóle generalnie, które w tej relacji bardzo, bardzo wybrzmiewa. Nawet jeżeli ten rycerz mie- mieczy jest taki chłodny, szybki i zwrotny, to to słońce jest dużo, dużo silniejsze. Ono też tutaj ogrzewa jak gdyby te emocje tego rycerza. Więc ja mam takie poczucie, że wszystko, co do Was przyjdzie, jeśli chodzi o informacje i komunikację, będzie dobre, pozytywne i optymistyczne. Jeśli macie do czynienia, drogie wagi, z pannami w tym tygodniu, mamy czwórkę denarów i króla mieczy. O, to jest Wasza też energia, ale to jest też energia... Mm, no dobrze. W każdym bądź razie mi się wydaje, słuchajcie, że będą jakieś tutaj z kolei formalne i dojrzałe rozmowy. E, jakaś być może decyzja, jakaś e, komunikacja. Przede wszystkim wielu z Was może rozmawiać z przełożonym i szefem, bo tutaj też się pojawiają denary, więc też się pojawiają pieniądze. Może być rozmowa o y, jakichś zmianach, na które nie będziecie, do których nie będziecie nastawieni pozytywnie. W ogóle najchętniej zachowalibyście to, co macie teraz i nic byście tutaj za mocno w związku z tym nie ruszali. No ale ten król mieczy może mieć zupełnie inną wizję. To może być też w drugą stronę, więc um, też zwróćcie uwagę, że weźcie w tą stronę, w którą rezonuje z Wami. Co jeszcze, y, jeśli chodzi o króla mieczy i czwórkę denarów?
Słuchajcie, w związkach i w relacjach jest tutaj, no nie powiem, bardzo praktycznie i chłodno. Ja tutaj nie widzę żadnych takich bardzo ciepłych emocji, bądź też bardzo romantycznych uniesień. Mam wrażenie, że mogą być rozmowy o budżecie, mikro swoim budżecie z partnerem. Może też tutaj przyjść ten król mieczy z takiej, w takiej rozliczającej formie, na zasadzie: słuchaj, musimy zacząć oszczędzać. Więc ktoś Was tutaj może punktować e, finansowo, albo mm, będzie trzeba dokonać jakiejś też zmiany w postaci materialnej. To znaczy ja tu nie widzę zubożenia materialnego, ale może trzeba będzie zacisnąć po prostu literalnie pasa, bądź też pójść na jakiś kompromis, a Wy nie będziecie chętni, żeby coś oddać <laughs> w ogóle, albo żeby coś poświęcić. E, Jeśli macie do czynienia w tym tygodniu z wagą, drogie wagi, mamy rycerza denarów, królowa y, buław. To już któryś raz mi wychodzi takie zestawienie akurat w okolicach y, wagi, to jest ciekawe. Ja mam wrażenie, że y, pasjonująca propozycja od kogoś z trygonu ognia, bądź też stały związek z kimś z trygonu ognia tutaj się pokazuje, który gdzieś tam po wielu przejściach w końcu do Was dotarł, doszedł. Też rycerz denarów może mówić o tym, że bardzo wolno rozwija się jakaś pasjonująca znajomość z bardzo charyzmatyczną i atrakcyjną osobą. Pamiętajcie, że królowe to nie muszą być tylko kobiety, to mogą być też mężczyźni. Więc tutaj jest jakieś bardzo mocne przyciąganie. Relacja jest stabilna i powolutku, powolutku się rozwija. Nie wiem, czy koniecznie w takim tempie, w jakim byście sobie to życzyli, ale pomału, pomału. Chemia jest, atrakcyjność jest. Może być tak, że do niektórych z Was już ta oferta dojedzie w tym tygodniu i ona się jak gdyby uzewnętrzni. Tu może być też wsparcie finansowe od królowej buław, czyli tej akurat osoby, która być może ma więcej trygonu ognia w swojej karcie i w swoim horoskopie. Może być też nowa praca, słuchajcie, na nowym eksponowanym stanowisku na przykład. Jakimś bardziej. Królowa buław to rządzicielka, to liderka, więc może to być stanowisko jakieś kierownicze. Jeśli macie do czynienia ze skorpionem w tym tygodniu, wieża, hmm, no będą jakieś takie uczucia i emocje i działania sporne. Tu mamy konflikt, tu mamy ścieranie się, tu mamy konkurencję też. Hmm. Słuchajcie, no coś na skutek tego ścierania się upadnie. Wieża się posypie, coś, co nie działało, się posypie. Dla mnie piątka buław jest zawsze pewnego rodzaju mm, taką energią, która jest potrzebna do oczyszczenie atmosfery. To jest też taka dla mnie trochę karta przeciągania liny. I to jest czasami potrzebne, żeby ułożyć sobie stosunki i relacje między sobą. Nie wiem, czy mogę powiedzieć akurat przy wieży i piątce buław, czy ja tutaj widzę jakieś zagrożenie końca relacji. Chyba raczej nie. Mi się wydaje, że to jest po prostu oczyszczenie wszelkich emocji, nawet pokłócenie się trochę, żeby nie powiedzieć, że mocno, no bo wieża to jest taki mocny upadek, ale to jest potrzebne. Takie mam poczucie. Jeśli macie do czynienia, moi drodzy, z, ze strzelcem, drogie wagi, mamy szóstkę buław, ósemkę mieczy. Ktoś, Ktoś z uwagi na swoje dobro i swoje poczucie też wartości i um, swój jakiś sukces albo wygraną, albo coś, co definiuje jako sukces i wygraną, nie um, zamknie się, że tak powiem. To znaczy w ramach kompromisu um, nie mam takie wrażenie, chroniąc jedno, zamyka się na drugie, więc albo ktoś tutaj na kogoś dobrze nie działa, albo, to znaczy to jest tak, jakby mi karty mówiły, żeby była szóstka, żeby u mnie była szóstka, niezależnie czy to wy mówicie, czy oni, żeby u mnie była szóstka buław i żebym ja się czuł zwycięzcą, muszę się od pewnych rzeczy odciąć i zamknąć, bo na razie nie widzę innego wyjścia. Po prostu. Po prostu. I tutaj komunikacyjnie ktoś się zamyka i um, skupia się na sobie. Jeśli macie do czynienia z zodiakalnym koziorożcem, hmm, dwójka kielichów i karta śmierci. Słuchajcie, przy dwójce kielichów może być jakieś transformujące spotkanie, może być jak, jakieś, um, jakaś relacja, bądź też jakaś unia bardzo bliska, um, która przechodzi bardzo mocną zmianę. I teraz ja uważam, że przy dwójce kielichów i e, śmierci nie ma końca i rozstania, ale jest ogromnie e, transformujące spotkanie, bądź e, mm, może być tak, że jakaś ważna relacja, która powoduje zmianę w was lub w, w nich. Nie umiem powiedzieć, czy ta relacja przekuje się na miłość romantyczną, taką długodystansową. Może już jesteście w tej miłości, już jesteście w tej unii i właśnie teraz przechodzicie tą e, transformację i na siebie tak, a nie inaczej oddziałujecie, ale Tu są bardzo, bardzo, bardzo ważne spotkania. Może być też tak, że po prostu jesteście przyjaciółmi, znajomymi, albo bardzo nawet w pracy możecie ze sobą mieć silne, fajne relacje. I, no i to się bardzo zmienia teraz. W którą stronę to pójdzie, to nie wiem, bo z tych kart to nie wynika. One są też takie mm, na różnych dwóch biegunach. Ciężko, ciężko tutaj naprawdę powiedzieć od jednego punktu do drugiego, gdzie ta skala u kogo stanie. I jeśli macie do czynienia z wodnikiem w tym tygodniu, piątka kielichów i umiarkowanie. Ktoś tutaj zbiera się, że tak powiem, po jakimś rozstaniu bądź też po jakiejś kłótni. Dużo, dużo zdrowienia, dużo cierpliwości, dużo żalu, um, regeneracja. Tu jest dużo regeneracji. Jeśli macie, moi drodzy, do czynienia z mm, rybami w tym tygodniu, kochankowie i trójka buław. Ktoś czeka na jakąś decyzję, albo ktoś się zastanawia, czeka na jakąś wiadomość, dzięki której ma podjąć decyzję. Może być tak. Ktoś tutaj cierpliwie oczekuje też jakiegoś takiego ruchu, który przeleje szale. Przeleje szale to chyba nie to stwierdzenie lingwistyczne, ale przeważy, o może tak, przeważy szale na którąś stronę. Biernie tutaj jest bardzo. Mimo tego, że jest miłość, może być też trójkąt miłosny, może być też bardzo silne przyciąganie chemiczne, bo yy, kochankowie to jest jednak bardzo silne, yy, silna więź wyczuwalna przez obie strony, ale tu jest w tym tygodniu bierność. W związku z tym. Coś tam się dzieje, jest jakiś proces, ale nie ma żadnego na razie efektu i żadnego działania. Dobrze, drogie wagi, to wszystko, co mam dla Was na dzień dzisiejszy. Bardzo Wam dziękuję za bycie, za wysłuchanie tych informacji, przesłań dla Was. Dajcie znać proszę, jeśli Wam się podoba i jeśli chcecie więcej. Pamiętajcie o kciukach, one bardzo pomagają promować kanał i docierać tutaj osobom, które mogą sobie nie zdawać sprawy z jego istnienia, więc pomagajcie też innym odkryć to miejsce. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do dzwoneczka, który Was informuje o tych nowych nagraniach. <clears throat> I jeszcze raz przypominam o zakładce społeczność, żeby tam zerkać co jakiś czas.
Ja Wam życzę wspaniałego tygodnia, samych dobrych, dobrych dróg, dobrych emocji. Dla tych osób, które, którym się trudno zapowiada ten tydzień, pamiętajcie, że to jest tylko siedem dni i to szybciutko zleci. Także widzimy się w kolejnych nagraniach, widzimy się w kolejnych filmach. Wszystkiego dobrego.